Tak więc nie jesteś kostką.
Nie wiem.
Tak więc jesteś płaski.
Jestem okrągły.
Nie ma czegoś takiego. Ciekawe, co to za koleś. Może byś za nim poszedł.
Więc dokąd idziemy?
Znam pewne miejsce niedaleko, gdzie jest jedzenie. Musisz być głodny.
Podróżnicy, musicie nam pomóc. Naszą wioskę zaatakowała bestia.
Co?
Szybko, nie ma dużo czasu.
Szybko, idziemy! Villagerzy N P C jest to grupa graczy niezdolnych do gry lub po prostu N P C-ów.
Tak, fajnie.
Podróżnicy, bestia jest tam.